Dzisiaj będzie dość krócej i dość nietypowo, jak na poniedziałek, ponieważ w tym dniu na ogół na moim kanale ukazują się podsumowania tygodnia. Ale jak tu podsumowywać ostatni tydzień, jakoś rozwodzić się nad wieloma wydarzeniami, skoro wszyscy dobrze wiemy, że jedna rzecz, która wydarzyła się na wimbledońskich kortach w sobotę, przykryła to, co przez te ostatnie 7 dni, a nawet przez te dni finałowe działo się w Londynie. Chodzi oczywiście o triumf Igi Świątek. Triumf, który nie tylko mnie, ale myślę część z Was poruszył bardzo szczególnie. No właśnie, część. O triumfie Igi Świątek na Wimbledonie, o tym rewelacyjnym finale z Amandą Anisimową mam to przeświadczenie, że powiedziano już niemal wszystko i rozpracowano na czynniki pierwsze każdy z 12 rozegranych tam gemów. Dlatego dzisiaj postaram się to jakoś ująć z innej strony i odpowiedzieć na pytanie, czy Iga Świątek ma prawo cieszyć się z takiego zwycięstwa. Ci, którzy oglądają mój kanał od jakiegoś czasu, wiedzą, że ten wstęp był dość clickbaitowy, tak jak i sam tytuł, ponieważ no, to oczywiste, że ja tak nie myślę. Piję do jednej rzeczy, mianowicie do kilku, może nawet wielu opinii, które pojawiły się w sieci po tym meczu. Po meczu, w którym oglądaliśmy absolutną deklasację 6-0, 6-0. To w erze Open wydarzyło się tylko raz w finale Roland Garros 1988. Także to była rzecz niemal bez precedensu. Iga Świątek no, przejechała niczym walcem po Amandzie Anisimowej. No i właśnie, i niektórzy, też widziałem oczywiście głównie na Twitterze takie komentarze, że przez to zaczęli podważać ten sukces Igi, że no okej, ale on z tą Anisimową, że może jakby wygrała z Sabalenką, to by było coś lepszego. Nie! W sobotę napisała się historia polskiego tenisa i historia polskiego sportu. I ona i tak by się napisała, bez znaczenia, czy Iga pokonałaby Amandę Anisimową po 3-godzinnym meczu zakończonym super tiebreakiem, czy po 57 minutach i wyniku 6-0, 6-0. To była rzecz historyczna i myślę, że my jako społeczeństwo musimy trochę do tego dojrzeć. Na ogół bardzo nie lubię uderzać w te takie wysokie tony typu my Polacy, generalizować i wrzucać wszystkich do jednego worka, ale no muszę się tym jakoś teraz posłużyć, ponieważ myślę, sam się na to trochę naciąłem, że To, co Iga wyprawiała w Londynie, to jak świetną jest tenisistką, to jak wiele ma już tytułów wielkoszlemowych na koncie, trochę wymykało się mojej i naszej, wciąż się wymyka wyobraźni. Że wciąż jednak to jest pewnego rodzaju abstrakcja. I myślę, że gdy spojrzymy na ten wynik, na ten triumf w Wimbledonie za kilka lat, a może nawet za kilka miesięcy, to będzie on smakował podwójnie. No o tym, że ten triumf na Wimbledonie był szczególny, świadczy fakt, że zachęcił on mnie do kupna prasy drukowanej. Uwierzcie mi, w sklepie patrzyli się na mnie jak na kosmitę. Iga zdeklasowała Belindę Bencic w półfinale i Amandę Anisimową w finale. A to, że ten mecz zakończył się wynikiem 6-0, 6-0, to nie jest wina Igi, to jest wina Amandy Anisimowej. Absolutnie oddając pełen szacunek reprezentantce Stanów Zjednoczonych, która przecież nie tak dawno robiła sobie przerwę od tenisa, która powróciła w wielkim stylu, pokonała Arynę Sabalenkę. No, w finałach wielkoszlemowych od tego 88 roku tych debiutantek wystąpiło co najmniej sporo. No i jakoś udawało im się wygrać chociaż jednego gema w finale. To nie udało się Amandzie Anisimowej, ale mam wrażenie, że to powoli stawało się argumentem, że ten triumf Igi jest jakiś niepełny, że czegoś mu brakuje. No ale oczywiście też jestem tego zdania, że gdy po pierwszym półfinale Iga zobaczyła, że Amanda Anisimowa pokonała Arynę Sabalenkę, no powinna wyjść i powiedzieć: sorry, drogie panie, ale ja nie gram. Bo kto mi tutaj został w drabince do pokonania, że to nie, to w ogóle nie ma co wychodzić na kort, więc walczcie sobie same, ja się wycofuję. No bo czy wszystkie triumfy wielkoszlemowe Nowaka Djokovicia miały miejsce po epickich finałach, pięciosetowych finałach przeciwko Nadalowi lub Federerowi? No nie. Czy wszystkie triumfy wielkoszlemowe Sereny Williams były wyszarpane? No nie. Sztuką wygrania turnieju, zwłaszcza turnieju wielkoszlemowego, często jest także wykorzystanie tego, co przynosi los. No patrzmy na Jannika Sinnera, który był już tak naprawdę jedną nogą poza burtą imprezy, gdy przegrywał 0-2 z Grigorem Dimitrowem. No a jednak wtedy bardzo przykra sytuacja, no krecz Bułgara, no ale to był taki prezent od losu dla Sinnera, który wykorzystał, no bo wygrał później turniej. I jakoś nikt we Włoszech nie mówi, że Sinner powinien zachować się honorowo i w ogóle nie wychodzić na kolejne spotkanie. Ale użyję tego sformułowania po raz drugi, no i obiecuję, że chyba ostatni. My Polacy uwielbiamy sobie umniejszać. I tutaj w głowie mam nie tyle przykład z tenisa, a z piłki nożnej, ponieważ w ten sam dzień, w którym Iga wygrała Wimbledon w sobotę. Nasze panie grały ostatni mecz na piłkarskim Euro. Ja jakimś wielkim fanem piłki nożnej nie jestem, no ale oczywiście śledziłem z zainteresowaniem to, co w mediach działo się wokół tego meczu. No i natknąłem się na ciekawą opinię pewnego byłego zawodnika mieszanych sztuk walki. Oczywiście nie ujawnię jego personaliów, powiem tylko, że ma ksywkę Juras, który powiedział, jak można cieszyć się po zwycięstwie w meczu, w którym już i tak jesteśmy skazani na to odpadnięcie z Euro, że mnie zawsze drugie miejsce mega dołowało, a tutaj co, wygrywamy z Danią 3-2 i nasze piłkarki mają czelność się cieszyć? I w podobne tony też niektórzy uderzali, że no kurczę, pokonała Iga tą Amandę, no ale widać było, że u Amerykanki to już była kompletna podłamka, 6-0, 6-0, no to jak się cieszyć z takiego zwycięstwa? Jasne, trafiasz na listę zwyciężczyń najstarszego, najbardziej chyba prestiżowego turnieju tenisowego świata. Twoje nazwisko jest wymieniane nie tylko w brytyjskich, ale no we wszystkich mediach. Tworzysz historię, grasz finał, o którym na pewno będzie mówiło się i który na pewno będzie wspominało się latami, no ale jak się po nim możesz cieszyć? I faktycznie, może z perspektywy globalnej to nie jest najfajniejsze rozstrzygnięcie finału. No gdyby w tym finale grała Belinda Bencic i gdyby Amanda Anisimową pokonała 6-0, 6-0, no to raczej też bilibyśmy bardziej w takie tony, że oj, co to tutaj kobiecy tenis nie idzie za bardzo w dobrą stronę, bo u panów no to Sinner z Alcarazem tną się w tych finałach, a tutaj mamy takie jednostronne mecze o tytuł. No ale kurczę, weźmy sprawę polską, cieszmy się jako Polacy. Mam już pewne wątpliwości i coraz częściej zastanawiam się, co musiałoby się wydarzyć w tym naszym pięknym nadwiślańskim kraju, abyśmy się zjednoczyli w radości z jakiegoś wydarzenia, z jakiegoś sukcesu, że nawet tak wydaje się jednoznacznie pozytywne wydarzenie, jak wygrana Wimbledonu przez Igę Świątek, potrafi sprawić, że niektórzy kręcą nosem. Oczywiście muszę oddać olbrzymi hołd Idze. Oczywiście to nie jest tak, że teraz nagle będę zapisywał się do tych, którzy mówią, że oni no zawsze tam wiedzieliśmy, że ten kryzys Igi to tak naprawdę nie kryzys, że wróci silniejsza, że gra fantastycznie bez względu na to, czy przegrywa, czy wygrywa. No nie, krytykowałem tenis Igi Świątek i się tego absolutnie nie wstydzę, ponieważ moim zdaniem, szczególnie w tej wczesnej fazie imprez na Mączce, było co krytykować, a teraz sprawiedliwie muszę przyznać, Igo Świątek, jesteś wielka, grasz fantastycznie i słowa uznania kieruję tutaj także do Wima Fissette'a, który na pewno ogląda ten odcinek, nie mam co do tego wątpliwości, więc Wim, jeżeli to oglądasz, to fajnie, że wreszcie widać efekty Twojej współpracy z Igą. No i tak, na koniec pozostaje mi tak krótko to podsumować. Cieszmy się tym sukcesem, naprawdę, to jest mega sprawa dla nas, dla Polaków, dla całego narodu. Krążyła taka tabelka z najchętniej oglądanymi transmisjami w historii polskiego sportu, w historii polskiej telewizji. Ta tabelka, gdzie tam wielkie wyniki oglądalności wyciągał Adam Małysz. I oczywiście tutaj nie ma mowy o świątkomanii, tenis i skoki narciarskie to także zupełnie nieporównywalne sporty pod względem transmisji, pod względem oglądania i odbioru ich, ale to, co mnie niezwykle ucieszyło, to to, że znowu o Idze Świątek zaczął mówić każdy, że jednak te triumfy nawet na Roland Garros trochę nam spowszedniały, że o, Iga tutaj kolejne zwycięstwo w Paryżu. Widać, że to zwycięstwo na Wimbledonie to jest coś zupełnie innego. Oczywiście nie umniejszam turniejowi na kortach Rolanda Garrosa, ale no muszę się przyznać, że trochę mocniej biło mi w tę minioną sobotę serce. Piękny dzień, fantastyczny dzień, który zapisze się w historii polskiego tenisa, nie tylko ze względu na zwycięstwo Igi, ale także choćby na triumf Alana Ważnego w deblowym turnieju juniorów. No ale królową Wimbledonu jest Iga. Oczywiście sprawę zawalić musiał Carlos Alcaraz, ponieważ no wszyscy już czekali na jego taniec z Igą i myślę, że niektórzy do tego finału mężczyzn podchodzili właśnie w taki sposób, że chcieli tego lub tamtego tenisistę, żeby wygrał, po to tylko, aby z tą Igą zatańczył. Z Igą zatańczył Jannik Sinner na tym tradycyjnym balu kończącym Wimbledon. Włoch pokazał świetną grę w finale z Alcarazem. No i cóż, pierwsza para Wimbledonu, tak jak rok temu była to Barbora Krejcikowa i Carlos Alcaraz, tak tym razem jest to Iga Świątek i Jannik Sinner. No na pewno przyszły Wimbledon już teraz zapowiada się <laughs> niezwykle ciekawie i Iga chyba już na zawsze tym triumfem załatwiła sobie rolę faworytki w rozgrywkach w Londynie i nawet mając w pamięci to, że trawa na Wimbledonie bywa przewrotna, to będziemy mocniej mieć jakieś takie chyba większe oczekiwania i ta bańka medialna będzie mocniej napełniona przed kolejnymi edycjami turnieju wimbledońskiego. Tak więc odpowiadając na pytanie z tytułu, tak, to bardzo dobrze, że Iga wygrała Wimbledon i bardzo dobrze, że Iga cieszy się z tego triumfu, ponieważ no, żeby wygrać turniej wielkoszlemowy, nie trzeba faktycznie w finale zagrać jakiegoś epickiego, wyrównanego meczu. No te finały wielkoszlemowe w tym roku kobiet akurat stały na bardzo wyrównanym poziomie. Ten wimbledoński był o wiele bardziej jednostronny, ale chyba takich jednostronnych finałów z udziałem Igi sobie życzymy i takie nam zupełnie nie przeszkodzą. A jak komuś one przeszkadzają, to polecam obłożyć się zimnym lodem w ten upalny lipiec.